Rozdział sto osiemdziesiąty czwarty. Groźny Panther. To natarcie pierwszego dnia, rozpoczęte bez rozpoznania, bez celowego współdziałania artylerii, bez wsparcia piechoty, bez paliwa i bez określonego celu, zakończyłoby się o wiele większą rzezią, gdyby nie przypadek. Oto na przedpolu Piedimonte, już całkiem na równinie, w komorze stalowej wkopanej w ziemię, stał panter pozycyjny siedemdziesiąt pięć milimetrów Super Long. Potwór o siedmiu i pół metrowej lufie. Miał on być pierwszym z drugiej linii tego rodzaju stanowisk niemieckiego Pantherturm Batalion, ale zdążono wybudować tylko to jedno stanowisko. Niemiecki sprawozdawca nawet przypisuje mu rozbicie siedemnastu czołgów angielskich w dniach poprzedzających nasze natarcie. Ale niemiecki sprawozdawca, ścisły w podawaniu ordres de bataille, bywa niedokładny w podawaniu przebiegów, co należy sobie tłumaczyć szybkim cofaniem się Niemców i niemożnością zebrania materiałów. Dla nas, zajmujących teren walki, było to łatwiejsze. Otóż ani będąc w terenie w czasie bitwy bezpośrednio po rzekomej rzezi czołgów przez Pantera, ani objeżdżając pole walki po bitwie, żadnych rozbitych czołgów angielskich w promieniu donośności Pantera nie widziałem. Takie cmentarzysko znalazłem nieco dalej i było ono dziełem niemieckich czołgów Mark cztery oraz niemieckich pepanców. Angielski pułk czołgów otrzymał rozkaz zajęcia lotniska. Tylko kilka czołgów dotarło do niego i po parominutowej walce musiało się wycofać, gdyż także działały bez współpracy z piechotą. Na jednej z polanek w drodze na lotnisko Niemcy przed samym naszym natarciem rozbili osiemnaście Shermanów angielskich. Tragiczny widok. Na polanie szwadron czołgów w szyku rozwiniętym. W krzakach cztery niemieckie czołgi Mark cztery oraz trzy działa Pepanc. Wszystkie martwe. Tak czy owak, nierozpoznany Panter na naszym polu bitwy stał w odległości około czterystu metrów od defilujących przed jego lufami dwóch szwadronów. Z tej odległości mógł lokować każdy strzał w cel wielkości czapki.
Otóż ten Panther wyleciał w powietrze, nie oddawszy strzału. Nie udaje mi się określić ścisłego czasu, kiedy to nastąpiło. Prawdopodobnie około godziny dziewiętnastej. Najlepszy dowód, że to zniszczenie przyjęto post factum do wiadomości, że go nie zauważono. Zdaje się, że Panther cieszył się dobrym zdrowiem, kiedy czołgi odbywały przed nim śmiertelną defiladę w tamtą stronę i że wstrzymał się od strzelania ze względów taktycznych. Chciał przepuścić maksymalną ilość czołgów i zamknąć je w worku. W każdym razie nie miano z naszej strony żadnej wiadomości, że zagadnienie Pantera istnieje. Kto go rozbił? Nasza szósta bateria M dziesięć na gąsienicach twierdzi, że znalazła w komorze amunicyjnej Pantera, która eksplodowała, dwa swoje pociski. Ale lufa ani wieżyczka Pantera nie były trafione, a komora wkopana na równi z ziemią, podczas gdy sam Panther stał już na płaszczyźnie pod Piedimonte na równej wysokości co stanowiska ogniowe naszej M dziesięć. Mogłaby być trafiona tylko przez pocisk o torze stromym, którego nie miała bateria M dziesięć. To też najprawdopodobniej tę kolumbrynę wysadzili sami Niemcy. Saper major Grajek widział w sąsiednim schronie resztki popalonego knotu. Mogłoby to świadczyć, że Niemcy dokonali wysadzenia. Nie widziałem, oglądając potem, najmniejszych śladów po zabitej załodze, podczas gdy widziałem liczne resztki po poległych w tych dniach załogach naszych czołgów. A przecież teren został w naszych rękach i trudno przypuścić, aby staranniej zebrano szczątki niemieckich niż poległych kolegów. W ostatecznej więc konkluzji należy sobie powiedzieć, że według wszelkiego prawdopodobieństwa panika, która udzieliła się owym trzydziestu dwóm jeńcom, a było to na odcinku Pantera, objęła również jego załogę. Został on spalony przez własną obsługę po wyjęciu zamka i przyrządów celowniczych. Gdyby nie ta panika, którą według wszelkiej sprawiedliwości należy przypisać naszemu nieobliczalnemu zaskoczeniu, losy walki o Piedimonte byłyby jeszcze smutniejsze. Działo to panowało nad wszystkimi podejściami do Piedimonte, wzdłuż szosy numer sześć i było kluczowym stanowiskiem Pepanc. Nawet dysponując bardzo ograniczonym czasem, pisze major Kołomiejscow w swoim Primienienie broniepojezdów, nie należy żadną miarą wprowadzać do walki czołgów bez odpowiedniego rozpoznania. Pośpiech w tym wypadku jest niedopuszczalny. Działania czołgów muszą być jak najdokładniej przygotowane i wszystko do tych działań zapewnione pod każdym względem.
Pod każdym względem. Celowości ataku, rozpoznania terenu, wsparcia piechoty, współdziałania artylerii, no i chyba dostatecznej ilości paliwa.